Pokazują to, co, to, co Marek powiedział. To jest różnica dwadzieścia do trzydziestu procent na, na poszczególnych formacjach.
A to dużo, to...
To jest w ataku trzydzieści jeden do pięćdziesięciu dziewięciu, w przyjęciu dwadzieścia pięć do czterdziestu dwóch. To jest, no to są prawie pięćdziesięcioprocentowe różnice, więc na korzyść warszawskiego zespołu, tylko potwierdzające Rzeszów bez punktów zagrywki. Tu Warszawa sobie utrzymała przyjęcie. Warszawa też nie punktowała zagrywką, ale jednak te dwudziestopięcioprocentowe przyjęcie no bardzo za, kosztowało ich utratę jakości w ataku. Resovia zjechała z pięćdziesięciu siedmiu do trzydziestu jeden procent w ataku. No stąd taka ogromna różnica, dziesięciopunktowa w tym secie. Tak, to był set do... No, dziesięciopunktowa, tak, dwadzieścia pięć piętnaście. Co do zawodników, to utrzymuje się Tillie na plus dziewięć, to jest ewidentnie numer jeden, a tu mamy chyba naj,
Ale sobie uderzył
najładniejszy, że tak powiem, efektowno.
Piotr Nowakowski. Popatrzmy raz jeszcze, bo jest na co.
No, Kwolo się wyciąga, że tak powiem, z każdym setem poprawia. Gdyby nie set pierwszy, to by był też bardzo dobrze.
Odpowiedział wcale nie gorszym atakiem Damian Schulz.
W drużynie Resovii liderem pozostaje punktowym Damian Schulz, ale jego skuteczność no, spada. Trzy bloki dostał w tym końcowym, jakby, znaczy w ostatnim fragmencie meczu.
Nicolas Hoag w aut.
Co z Hołgiem, bo ten Hołg to jest ważna cały czas postać. On trzyma czterdzieści osiem procent.
No tak po pierwszym secie jakby go nie było.
Myślę, że tak, ta zbiorcza nam troszeczkę trzeba by było liczyć, ale to zostawmy, bo ten set, tak jak mówię, tak przekonywująco wygrany przez warszawski zespół, że nie ma co specjalnie się skupiać, bo to było widać.
Skutecznie Schulz. Coś z tym blokiem tutaj było nie tak teraz, bo wydawało się, że Damian Schulz będzie miał trudniejsze zadanie do wykonania. A, nad Kwolkiem.
No, przez strefę Kwolka, ale raczej w tej strefie takiej już nieosiągalnej na zasięgu.
Kosok, dobra zagrywka. Kwolek.
Nie weszło to.
Zbyt długi kontakt z piłką, zagwizdał arbiter Kwolkowi.
Sędzia tak, odgwizdał nieczyste zagranie, bo tak naprawdę to nie wiemy, gdzie ta piłka. O tak, to było takie jednak. Mimo że to jest zwolnione tempo, Kwolek przekonany, że ograł akcję, ale chyba nie protestuje. No, trzeba się z piłką rozstać jak najszybciej. Mimo że za głowy, to trzeba ten ruch wykonać szybszy.
Teraz wyblok dobry. Okazja dla Resovii. Kontra Hoag zatrzymany przez Andrzeja Wronę.
Nisko, bardzo nisko. No, poczytał Andrzej. Odczekał, wcale nie zareagował na Mimo że piłka bardzo szybka,
Dobry kierunek wybrał.
wszystko wybrał Andrzej Wrona prawidłowo.
cztery do czterech. Brizard po taśmie. Mareszal. Przerzut. Kiwka, jest Wojtaszek. I świetnie Tillie.
Jest w dobrej dyspozycji tempowo, gra bardzo efektownie.
Potrzebna kosmetyka boiska, bo tam rzeczywiście też rzucili się do tej piłki Rzeszowianie. Laurent Tillie, jak widzimy, gra swój mecz <laughs> na warszawskim Torwarze. Brizard w aut. Nawet nie spojrzeli gracze Resovii, gdzie ta piłka spada, bo wiedzieli, że nie zmieści się w boisku. pięć do pięciu, czyli znowu równo. To czekamy na dziesięć do dziesięciu i, i co wydarzy się dalej. Damian Schulz.
Brizard na trzynaście zagrywek popsuł cztery, jeden punkt zdobył.
Dobrze Wojtaszek. Bardzo dobrze Kwolek. Spóźniony Lemański.
Tak, wystarczająco poruszony blok, nieszczelny, żeby znaleźć wolną przestrzeń. No to obowiązuje takie granie. Wszystkie dobre zespoły mają do prawego skrzydła grę bardzo tempową. Zresztą dzisiaj do lewego fruwają takie piłki, że o, Hołk przyjął naprawdę ciężką zagrywkę.
Kwolek sto szesnaście kilometrów na godzinę, a szedł pocisk tuż nad taśmą.
Bra... Bra... Można powiedzieć brawo dla obu. No.
No tak, szła piłka w dół, takim koszącym, o jak widzimy, lotem.
Kwolek wykonał zagrywkę, która by pewnie wielokrotnie przyniosła może i punkt, ale Kanadyjczyk na miejscu.
Mareszal.
No i Kwolo też na miejscu, choć całkiem inny typ zagrywki.
Dotknięta siatka, także czy by wybronił tę piłkę Schulz, czy nie, nie miałoby to znaczenia dla akcji. A punktuje Król.
Patrzę na Janka Króla, on osiemnaście razy w ataku, trzy błędy, niezablokowany, siedem skończonych. To troszeczkę może za nisko, trzydzieści dziewięć procent to dawało.
Coraz więcej gry z Damianem Szulcem. On tutaj jest wyraźnie liderem, jeżeli chodzi o aspekt ofensywny Resovii w tym momencie spotkania. Jeszcze
Tak, oni mają takie ustawienia, że właściwie po tej prawej stronie to nie grają z żadnym innym graczem, także
Lemański, Tillie w punkt. Król blockout. osiem do siedmiu, VERVA Warszawa, Orlen Paliwa na prowadzeniu. Jan Król. W środek siatki zagrywka. Marcin Komenda. Też w siatkę.
miał być szybujący serwis, ale dość krótki. Na pewno taki był zamiar, że może nawet zagrać na pierwszą linię. Hołk na palce w punkt. Ups, wystawa, nieporozumienie. No nie przypominam sobie gry z Hołgiem na prawej stronie. To przed chwilą co analizowaliśmy. Resovia przy tym ustawieniu, gdzie Szulca mają na lewej stronie, tą prawą stroną generalnie gra bardzo mało. No, trafił.
Boisko teraz zmieścił się Szulc.
Trafił, choć powiem tak, to jest zasługa bardziej atakującego niż rozgrywającego. Tutaj te dwie ostatnie wystawy, no to Marcin musi brać na siebie i troszkę precyzję musi poprawić.
Nikolas Hołk przyjął Tillie. Boisko zmieścił się idealnie, co do milimetra, Piotr Nowakowski.
A i Piotrek utrzymuje dobrą skuteczność, on ma sześćdziesiąt siedem procent w ataku przy dziesięciu atakach, przy dziewięciu, po trzech setach, teraz dziesiąty. A już nie, był taki ten piękny jeden, to już chyba trochę więcej. No dobrze, w tej te, te statystykę tego seta nie wchodzi.
Tak, na początku tego gwozdka wbił takiego.
Ale na pewno tak, to był filmowy.
Mareszal. Świetnie, Tillie w obronie.
Wystarczyło tej siły, żeby piłka się nie zmieściła po bloku w boisku.
Ukłon od Damiana Wojtaszka jeszcze dla kolegi z drużyny. O czas poprosił Piotr Gruszka.
Ja wam mówię, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ale nie najgorzej jest.
Rozkład ataku ilościowy też czasami pokazuje jakby trudność dla przeciwnika i no wydaje się, że Warszawa ma atak lepiej rozłożony, lepiej zbilansowany. Tillie dwadzieścia jeden ataków, Kwolek siedemnaście, Janek Król osiemnaście, środkowi dziesięć dziewięć odpowiednio Niemiec i Nowakowski, a tu jest dwadzieścia trzy przy Szulcu, dwadzieścia jeden Hołk, a potem następny ma trzynaście Mareszal, środkowi sześć i siedem, więc tutaj jest tak troszeczkę wyraźnie na niektórych ustawieniach pewnie łatwiej czytać drużynie warszawskiej grę. I środek,
Kolejna dobra obrona.
właśnie, środek nie jest takim zagrożeniem od pewnego czasu. Było czy nie było to?
O, ładna akcja, ale zakończona e, z błędem w ataku.
E, tak, tak. Powolutku, powolutku te statystyki też zaczynają pokazywać takie, takie niuanse. Zagrożenie gry środkiem zespołu e, Resovii, wynikające oczywiście z gorszego przyjęcia, zwłaszcza w secie trzecim. E, ale też skuteczność chłopaków na środku Resovii słabsza, zdecydowanie słabsza.
E, challenge.
Za dużo tam błędów jest.
Sprawdzamy, czy piłka dotknęła bloku. Szczerze będę zdziwiony, jeżeli tak, ale nie ma. Out na czysto. No tak, wyraźnie. No to jeszcze raz na zagrywce w takim razie Piotr Nowakowski.
No ale niepokój w drużynie Asseco Resovii y, może rosnąć. To niby tylko trzy cztery punkty, ale ta dominacja Warszawy trwa już od jakichś, myślę, czterdziestu paru minut. No, Tillie trzyma wszystko. Nie można go wywrócić, nie można go, nawet jak go położysz, to i tak jest dogranie. Gra bardzo dobrze, na dobrych procentach i taka jakość jego akcji jest bardzo wysoka.
Świetnie też wybronił tam te dwie piłki, stojąc do końca.
O, trzecia z rzędu, tak? Janek Król.
Oj, mają takie serie.
A to jest, no może nie z rzędu, bo tam Janek Król jest teraz, no nie będę się upierał, ale chyba na cztery zagrywki, trzy faktycznie Warszawa psuje.
No, zepsuł Piotrek Nowakowski też wcześniej.
Tak, choć cały czas tam w statystykach wcale te, ta ilość popsutych zagrywek jakby tutaj negatywnie nie, nie możemy to ocenić. jedenaście dwanaście zagrywek popsutych po trzech setach porówno.
Pery w obronie. Marechal.
Spryt górą. Kwolek tu nie bardzo wiedział, jak się zabrać do, tej, do tego bloku. Czy utrzymać linię bloków? Nie był za aktywny.
Na zagrywce Damian Szulc.
No było trzynaście dziewięć, było cztery punkty, są dwa. Troszkę Resovia poprawia sytuację punktową.
Król, potrójny blok. Obił ten blok.
Tak, teraz trzeba powiedzieć, że szukanie akurat strefy Lemańskiego, co brzmi dziwnie, było najlepszym wyborem, ale jak szukasz trybun, no to masz przekonanie, że właśnie ręce Lemańskiego będą najwyżej.
Na zagrywce w drużynie warszawskiej Bartosz Kwolek. Nie trafił Marechal.
Może i to się dobrze, że tak skończyło. Mówię dobrze dla <laughs> sędziego.
Mówisz o tej wystawie, tak?
No mówię, że ta wystawa już w czasie akcji była mocno kwestionowana.
szesnaście do dwunastu. Bartosz Kwolek. I to będzie kolejny punkt dla Werwy Warszawa, Orlen Paliwa.
To szesnaście, złapał drugi raz Hołga w identycznym stylu.
Mamy zmianę. Tomasz Rousseau na boisku.
Ale
Opuszcza boisko Marechal.
cierpi Marechal, wydaje mi się, podobnie do Hołga na, na przyjęciu. U Mareszala chyba troszkę bardziej zjeżdża od razu e, skuteczność w ataku. Tak wizualnie. On ma trzydzieści jeden procent kończy schodząc. Po trzech setach miał trzydzieści jeden procent. W tym secie nie nabił nic z górki.
A serwisowy dokłada Kwolek kolejny punkt. Piłka zatańczyła na taśmie i spadła po stronie drużyny z Rzeszowa. Druga przerwa na żądanie trenera Piotra Gruszki, ale przewaga gospodarzy już bardzo wyraźna w tej chwili.
Od trzeciego seta można powiedzieć, że wpływ jakości przyjęcia na skuteczność ataku jest bardzo wyraźny po stronie Asseco Resovii, czyli oni z negatywnego przyjęcia bardzo mocno tracą na jakości ataku. Warszawa tu jest zdecydowanie odporniejsza. No i zagrywka. Tak na dystansie meczu mam wrażenie, że zagrywka to będzie element, który może mieć największy wpływ.
Piotr Gruszka mówił, żeby jego gracze zwalniali grę maksymalnie.
No zgoda, oczywiście. Im tutaj jakiegoś tempa, przyspieszania i jakiejś takiej ekspresji nie potrzeba. Im jest teraz... No brakuje im właściwie wszystkiego w tym momencie. Punktów przy swojej zagrywce, punktów przy przyjęciu.
Dobra akcja gospodarzy. Byli cierpliwi, wybronili się. Jeszcze zmiana, pojawia się na boisku Jakub Kowalczyk w miejsce Andrzeja Wrony. To oczywiście zmiana stricte zadaniowa.
No, jestem ciekaw, jak teraz Warszawa będzie czytała grę przeciwnika, jeśli chodzi o... No na razie nie ma czego czytać.
<laughs> Jak tak dalej pójdzie, to Anastasi na następny mecz tą maszynę do zagrywania tu przyniesie na mecz i ją będzie zmieniał zawodników. Już każdy coś popsuł dzisiaj.
No, tak, tak chyba trochę rezerwowi już jakby nie są gotowi do wchodzenia. Patrzą na wynik, jest dobrze, a tu trener nagle, chodź spróbujemy, może coś poradzisz.
Król w aut.
Nie.
Nie było bloku. No właśnie, a to taki, powiedziałbym, dość niebezpieczny moment, gdzie to rozkojarzenie.
No, poprawianie dobrego. Ci, co grają, są już w tym rytmie, oni też. Ale mówię, no, ilość błędów nie jest tutaj jakoś nadmierna.
Lemański w aut.
No mam wrażenie, że bez gry środkiem, a to, a to może nie być czasu. Resovia nie, jakby nie... Jest jeden lider, taki dość pozytywny cały czas, na pewno Damian Schulz, ale jak tu właśnie środkiem se trochę nie pograją, to oni tu się mogą nie pozbierać. Co z przyjęciem też.
Marcin Komenda na zagrywce, tu powtórka, rzeczywiście piłka wyszła w aut.
No, ale to tak też na...
Ale niewiele. Ale jakby sprawdzili, to nie wiadomo, co by tam było.
O, pierwszy blok na Piotrku, taki twardy, Kosoka. No, dobra odpowiedź.
No, teraz obrona Brizarda taka sytuacyjna.
Mądrze. Mądrze, sprytnie, Brizard. E, mam wrażenie, że e, ta piłka kiwana przez Damiana, ona tam jest teraz w dyskusji jakby na ten temat. E, było troszkę tego. A mamy challenge. Asseco Resovia sprawdza, czy warszawski zespół nie był w sieci przy którejś akcji z blokiem.
Mi się wydaje, że to taki bardziej
Może.
challenge wzięty na czas, bardziej.
Piotr, Piotr nie ma już tutaj jakby wyboru. Trafi, nie trafi. Trafi super bonus. Nie trafi, to chociaż chwilę jest oddechu, ale co do dyskusji na temat tej akcji, jakby to nie ma wielkiego znaczenia.
I czekamy na decyzję.
A tutaj przy tej kiwce, która była też kwestionowana, jej czystość, to Damian jeszcze w tej siatce był.
Dotknął siatki, tak. dwadzieścia dwa do szesnastu.
Jakbym miał porównać to do jakichś sport walk, to bym powiedział, że Warszawa zadała może dawno temu jeden celny cios na wątrobę i jakoś dziwnie przeciwnik zaczął w tym elemencie, opuścił ręce. No to żegnamy, żegnamy chyba, że tak powiem, z tego już nie wybrnie Resovia.
dwadzieścia trzy do szesnastu. Piotr Gacek, Krzysztof Ignaczak.
A zagrywa na moje oko M V P tego meczu. No i będzie atakował Tillie.
Jeszcze Pery.
Ups, taka wystawa na słowo honoru. Oj. <laughs> Czy mi się zdawało, czy ta piłka aby na pewno Bryzardowi to wyszła po wystawie, czy po...
O, zobacz.
No, pokaż jak to się odbiło. No nie, no chcia... to, że tam chciał, to wiem, ale jakby kolor nie, nie rozróżniłem niebieskiego od żółtego.
<laughs> Bączek trochę, no.
Taka się zielona zrobiła ta piłka. To chyba na plastyce za moich czasów się mieszało, nie było za dużo kolorów farb. To chyba żółty i niebieski to zielony daje.
To zielony, tak, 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 tak. Meczowa piłka.
A.
Jeszcze Schulz.
Na osłodę chyba sobie, ale zespołowi to te pojedyncze dobre akcje nie wydaje się, żeby coś przyniosły. Oczywiście z takich wyników mecze i sety były wygrywane, ale troszkę nie z takiej historii.
Ale wiesz co, myślę, Wojtek, że dobry ten mecz dzisiaj dobry dla analityków, żeby go przejrzeć, bo e, które elementy tak naprawdę, takie pojedyncze, te detaliczne rzeczy zadecydowały o tym, że od pewnego momentu w secie trzecim, czwartym zespół z Warszawy uzyskiwał aż tak dużą przewagę, bo ta statystyka nie do końca nam to oddaje.
A tutaj, no tak, teraz nie mieliśmy akcji.
To jakieś zabawy trwają na poprawienie statystyki przyjezdnej drużyny akurat.
No zgoda, zgoda. To, to, to na razie zapomnijmy te dwie, trzy akcje po obu stronach, bo tutaj błąd na błąd, nieporozumienia i troszkę teraz chaosu się pojawiło.
Nie wiem, dlaczego Tillie teraz zrezygnował z tego ataku. No Wojtaszek nie zaatakuje za niego.
Nie, on albo za wcześnie, albo gdzieś się potknął, coś, coś tam nie wyszło. Rzadko się to zdarza, żeby aż tak się stało. Ale już poprawił przyjęcie i
Kończy mecz Bartosz Kwolek, dwadzieścia pięć do osiemnastu.